Przybyli ułani pod okienko. Stukają, pukają, puść panienko, stukają, pukają, puść panienko.
O Jezu, a cóż
To za wojacy, Jezu, cóż to za wojacy?
a Otwieraj, nie bój się, Otwieraj, nie bój się, to Spartacy.
Ja nie mam rękawiczek. Ja nie da rady, bo nie mam rękawiczek.
Konie, przyszliśmy napoić nasze konie.
Za nami piechota pełne błonie.
Ty co? Za nami piechota i pełne błonie.
O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi?
O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi?
Warszawę odwiedzić byśmy radzi.
Warszawę odwiedzić byśmy radzi.
Gdy zwiedzim Warszawę, już nam pilno.
Gdy zwiedzim Warszawę, już nam pilno.
Zobaczyć to stare nasze Wilno,
Zobaczyć to stare nasze Wilno.
A z Wilna już droga jest gotowa.
A z Wilna już droga jest gotowa. Prowadzi prościutko aż do Lwowa, prowadzi prościutko aż do Lwowa.